W sumie już nie liczymy, bo to już taka nasza tradycja, ale myślę, że to już dobre dziesięć lat się ciągnie i dalej będziemy chyba to ciągnęli, bo to tak przychodzi Wigilia, okres Bożego Narodzenia i po prostu to nasze oświetlenie wioski jest do tego jakby stworzone, że najlepiej to wygląda w tym właśnie okresie. Tłumy to są naprawdę duże, można powiedzieć, takie pielgrzymki. Czasami traf-, trafiają się autokarowe. Jest naprawdę bardzo miło dla nas, że tak nas po prostu wszyscy odwiedzają i chwalą za to, co robimy, że ładnie to wygląda i my jesteśmy zadowoleni i jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego, że ludzie też są zadowoleni z tego, że mogą to sobie pooglądać.
Cały rok się o tym myśli, że a tu dokupimy lampki, tu takie powiesimy, no tu trzeba więcej kupić, żeby akurat ozdoby więcej ozdobić. No ja nie wyobrażam sobie świąt bez lampek akurat.
Zaczęliśmy z końcem listopada, gdzieś po dwudziestym piątym, żeby tak już coś na szóstego grudnia było. Pierwsze lampki już wisiały drugiego grudnia. I tak przez ten czas sukcesywnie coś było dokładane. Tak liczyłam, że to może jest pięć sześć tysięcy, ale mąż mi uświadamia, mówi, że nie, że to jest dużo, dużo <laughs> więcej. A tak po prostu wydawało mi się, że to może jest tyle, a to na pewno, na pewno w, jest ich dużo, dużo więcej.
No, chyba sobie nie wyobrażam to teraz, żeby wejść do tego naszego Popowa, czy wjechać, żeby było ciemno, żeby tylko się latarnie świeciły, to by było chyba taka nieporozumienie, że tak powiem, bo no by to brzydko wyglądało. Tak jest jednak, jest ten urok, jest ta wieś bardzo ładna. No wiadomo, że jest zasługa naszych mieszkańców, którzy to wszystko zrobili, przygotowali i tak samo są zadowoleni jak i ja i wszyscy tutaj, co przyjeżdżają i oglądają tak samo.